Dodge na każdą kieszeń, trzy propozycje do sprowadzenia z USA. Ceny, które podajemy, dotyczą niegroźnie uszkodzonych egzemplarzy. W budżecie do 45 tysięcy złotych pod dom wybrałbym Chargera, czyli duży amerykański sedan z silnikiem 3.6 V6 Pentastar generującym moc 296 koni. No i roczniki, o jakich mówimy w tym budżecie, to 2015-2018. Kolejny budżet do 80 tysięcy złotych pod dom to już dobry budżet na auto sportowe, na przykład Dodge'a Challengera z silnikiem 6.4 V8 generującym moc 492 koni. Jest to wersja Scat Pack, a roczniki, o jakich mówimy, to mniej więcej 2018-2020. Najwyższy budżet do 120 tysięcy złotych pod dom. No i tutaj wlatuje Dodge Durango, czyli SUV z silnikiem też V8 5.7 generującym moc 365 koni, a roczniki, o jakich mówimy w przypadku Durango, to 2021-2023. Napisz w komentarzu, którego Dodge'a wybrałbyś dla siebie i obserwuj BRYKI z Ameryki.